Jest w tym, w tej autobiografii wodza Indian Hopi jest nawet mowa o tym, że stworzycielem człowieka są boginie i to są kobiety, że to nie jest Bóg taki, jaki nam się wyobraża w postaci męskiej, tylko to są boginie. Więc tak to wygląda i też tam jest więcej niż jedna, bo jedna jest na wschodzie, druga jest na zachodzie, a jeszcze jest trzecia, która ma, nazywa się bogini Pająk i ona jest boginią tak jakby na świecie zewnętrznym, bo boginie wschodu, zachodu są, bo tworzą ludzi pod ziemią, a bogini Pająk tworzy, stworzyła ludzi na zewnątrz. To jest też troszkę inna, inna historia, bo według tego, co ja tam czytam, to inni są ludzie, którzy zostali stworzeni na zewnątrz, inni ci, którzy zostali stworzeni wewnątrz.